Cześć, witam wszystkich serdecznie. Po świętach już. Mam nadzieję, że miło spędziliście święta, bo ja bardzo, bardzo miło objadłem się i strasznie się rozleniwiłem. Muszę Wam powiedzieć, że trudno mi się jest wbić w taki zwykły rytm na zasadzie, że przychodzę tutaj do pomieszczenia, w którym nagrywam, zaczynam nagrywać, potem livestream i tak dalej, i tak dalej. Jakoś tak się rozleniwiłem, tak mi było dobrze, że... Ach, no ale dobra. Zbliżamy się do końca sezonu 8. Czeka nas parę ciekawych nagrań. Jutro przypuszczam, że na kanale zobaczycie nagranie związane z tym, jaka będzie najlepsza postać sezonu 8. Oczywiście standardowo poproszę Was o to, żebyście zagłosowali na tą postać, którą będziecie chcieli grać. Zróbcie komentarze, jaka będzie meta i tak dalej, i tak dalej. Ja postaram się to też w pewien sposób Wam przedstawić na tym nagraniu. Oprócz tego jeszcze zrobimy nagranie związane z tym, co udało mi się zdobyć na sezonie 8. Zrobię taki mały przegląd wszystkich moich postaci, gearów. No i oprócz tego jeszcze zrobimy jedno nagranie związane z czyszczeniem skrzynki, bo jak zwykle po sezonie tych itemków full się nazbierało, większość starożytnych, no ale żeby nie przerzucać tego wszystkiego na non-sezon, gdzie ja zostawiam sobie ten gear, ze względu na to, że zmieniają się buildy i wtedy łatwiej mi szybciej dla Was zrobić build, jak mam gear, no to trzeba będzie zrobić małą selekcję, więc to też zrobimy. A dzisiaj ze względu też na to, że mam dość sporo już tych surowców i zawsze z sezonu mi przychodzą na non-sezon, na non-sezonie już mam bardzo, bardzo dużo tych surowców, więc dzisiaj jeszcze sobie zrobimy jakieś tam losowanie. Chociaż tak naprawdę już do końca nie wiem, co losować, bo praktycznie wszystkie itemki, na których mi zależało, już posiadam, więc ewentualnie polosujemy sobie dzisiaj rękawice i ewentualnie jeszcze polosujemy sobie shenlongi. Zresztą zaraz zobaczycie. Dobra, to co? Najpierw zidentyfikujmy parę, tu mam jakichś itemków. Zidentyfikujemy je najpierw, zobaczymy, co wypadło. Zobaczcie, jaki mam DPS-ik.
Prosisz o rzecz niemożliwą.
3300 praktycznie. Elegancko. Dobra. I zobaczmy. Ogólnie przez pewien czas miałem problem z tymi naramiennikami Sun Wukong. Aktualnie mam 3 starożytne. Każdy z jakimiś tam innymi statystykami lepszymi. I <laughs> teraz praktycznie mam idealny gear Sun Wukong. Proszę bardzo, blaskiny. Chyba posiadam starożytne, ale zostawimy.
Klata. Ta, którą mam, klata jest naprawdę bardzo ładna, więc nawet lepszej bym nie potrzebował. Miksturka to nie, dziękuję. Blackthorn. Berdysz, kurde, tych berdyszy mam dość sporo. Dzisiaj pewnie trochę zużyjemy na streamku, który będzie niedługo, bo to nagrywam przed streamem. Okay. Więc jest tego dość sporo. Kostek też mam dość sporo. Czy to w ogóle zostawię? Nie mówcie, że nie mam ani jednego itemku starożytnego tego dla Skuiny. Aż mi się nie chce to wierzyć. Może rzeczywiście. No dobra, mniejsza o większość. Dobra, to co? Polosujmy troszeczkę. Tak naprawdę mogę to wziąć jeszcze. Oddechów mam, wszystkiego mam naprawdę dość sporo, dlatego zróbmy losowanko. A najpierw Kadala. Pani Kadala. Dzień dobry, pani Kadalo. Jak tam dzisiaj?
Chcesz sprawdzić, co dostaniesz? Nie zapominaj, los jest kapryśny.
Dzisiaj nawet nie liczymy.
Miałam coś takiego na
Bierzemy do pełna.
Nie udźwignę więcej.
Tylko trzeba uważać, żeby nie zsiarować. Tutaj oczywiście muszę dać to i to. Wiecie co, tak jak grałem na PST, testowałem, wydaje mi się, że to naprawili, ale nie jestem do końca pewien. Właśnie Kowala. To było dla mnie bardzo, bardzo śmieszne, że tak powiem. No dobra, to lecimy.
Wybornie.
Tak naprawdę potrzebowałbym rękawice. Ja tutaj mam bardzo ładne rękawice. Potrzebowałbym rękawice, w których by był attack speed. Ewentualnie.
Mały rozumek i ambicje niewielkie.
Chociaż muszę wam powiedzieć, że w tym momencie Speed Farma 65, bo wszędzie mam wbite kaldezany, jest bajecznie prosta i bajecznie szybka.
Ale nie mnie cię oceniać. Wybornie.
Oczywiście jeszcze w nagraniu związanym z jaka będzie najlepsza postać sezonu 9.
To nie jest najgorszy pomysł, jaki ci przyszedł do głowy. Zdecydowanie nie najgorszy.
No ciekawe, kurde, szkoda, szkoda, że to nie jest starożytne. Gdyby była starożytna, to by była ciekawa. Jeszcze oczywiście powiem, jaką postacią będę grał na sezonie.
Mały rozumek i ambicje niewielkie.
Mam nadzieję, że te filmy Wam pomagają. Wtedy możecie sobie... Ciekawe.
Już mam tyle, mam tych rękawic u Liany. A to ma fajne statystyki, ciekawe. No dobra, zostawmy ją. Potem najwyżej będę się zastanawiał, która jest najlepsza przy przeglądzie skrzynki. Wszystko dałem?
Zdaje się, że los nie poskąpił ci wyobraźni.
Tak.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz.
Więc jeżeli macie jeszcze jakieś tam surowce, no to proponuję właśnie sobie je zużyć, bo na non-sezonie mamy tego do pełna.
Nie byłby to mój pierwszy wybór, ani drugi, ani nawet trzeci. Takie drobiazgi nigdy ci nie przeszkadzały, nieprawdaż?
A nuż widelec się coś trafi ciekawego. Jeszcze pod sam koniec.
Mały rozumek, to i ambicje niewielkie. Ale nie mnie ci oceniać.
Ta rękawica praktycznie by się mi przydała, starożytna. Tak naprawdę nie zrobiłem podlony buildu, bo do końca nie miałem wszystkich itemków, ale też jakoś tam mocno się nie starałem, żeby losować, żeby robić podrony.
Jeśli tego właśnie sobie życzysz. Masz dostęp do starożytnego artefaktu o niewyobrażalnej mocy. I chcesz go wykorzystać do czegoś takiego?
Dźwięk. O, tak mu zrobię. Przynajmniej nie będzie truł dupy, co nie? Okay. Pod Shenlongi ogólnie, jeszcze tak jak mówiłem, zrobię nagranie, w którym pokażę mój cały gear. Zobaczycie, że naprawdę mam bardzo, bardzo ładny, bardzo ładny gear. Tylko tyle, że już pierwszy. Tylko już nie chciało mi się wbijać kaldezanów do tego. Ale gear tak naprawdę zebrałem naprawdę bardzo ciekawe. Dobra, ciach. No i żadnych rękawic. Znaczy ta ulijanka, zaraz zobaczę, co ja tu mam z tej ulijanki. Mam takie rękawice i mam coś takiego. O, za dużo tych rękawic Uliany nie mam jakichś takich fajnych. To tak dla Brechtu sobie zrobiłem. Więc mogę zostawić. Więcej mam pod Shenlongi rękawic, a reszta to siareczki. Dobra, zsierujmy.
Ciach, ciach, ciach. Dobra, zsierowane. Co jeszcze byśmy chcieli? No trochę odłamków zostało. Możemy wziąć trochę parę rękawic jeszcze. Nie to, to. Dobra. I jeszcze może weźmy sobie broń naręczną. Weźmy sobie trochę broni naręcznej. Nie wiem, 15 się zmieści. Weźmy na razie 10. Ciach, jeszcze parę. 7, 7 nie będzie, zostanie. Dobrze sobie podniosę. Dobra. Oddechy jeszcze. Nie ma miejsca na oddechy. Okej. Nie, nie tu. Tu. <clears throat> Jeszcze polecimy z tym. No coś trzeba zrobić z tymi surowcami pod koniec sezonu. No. No i ładne, tylko żeby były starożytne. Takie starożytne bym przyjął. No, ale niestety nie są starożytne. Okej. Też ładne, ale nie starożytne. Trzeba powiedzieć, że naprawdę jestem zadowolony z tego sezonu, bo dość sporo rzeczy, których chciałem, praktycznie te buildy, które chciałem zrobić, to zrobiłem i to powiem wam, że zrobiłem naprawdę w bardzo ładnym wykonaniu. Za mało surowców. Poczekajcie, sierujemy trochę. Praktycznie mnicha pod Sun Wukong wymaksowałem. Mam przepiękny gear, powiem wam. Naprawdę ładny. Okej, tu bym musiał zrobić tak. Dodamy to. Praktycznie, gdybym się zabrał, to też bym miał bardzo ładnego mnicha pod Shenlongi. Tylko to była kwestia bardziej kaldezanów, które powbijałem sobie praktycznie pod Speedfarmę. Już potem drugi raz mi się nie chciało wbijać, niż sam gear, bo gear naprawdę zebrałem elegancki.
No. Przyjemnie się tak losuje. Na samym początku sezonu człowiek się skrobie z tymi surowcami. Ja pamiętam, zawsze miałem problem z żółtymi i tak dalej. A tutaj pod sam koniec można na bogato. Okay, lecą już bronie. Szrama. Ogólnie w końcu wypadła mi ta szrama, taka w miarę sensowna. No ale potem wypadła mi... Ingeo mi wypadł. O, właśnie, tego potrzebuję. Legendarna pięść Shenlonga. Co prawda mam starożytną, ale z nie najlepszymi statystykami. Znaczy statystyki się zgadzają, ale DPS main mi się wylosował niski. Okay. A atak mam bardzo ładny, więc atak mam ładny. Potrzebowałbym właśnie legendarną pięść. Właśnie to bym potrzebował, ale starożytny. Mięsogrob, jaki ładny. Gdzieś miałem taki wymaksowany. Ten ma bardzo ładne statystyki. Naprawdę by był super. No ale co, zostawię coś takiego? Nie ma praktycznie teraz pod to buildów. Kiedyś jeszcze tak trzymałem te itemki. Na Zaśkę teraz praktycznie sety trzymam. Proszę bardzo. Następny starożytny pazur Logana. Huh. Coś wam to przypominało? Wolverine też się nazywał Logan. Też miał coś takiego. Może to z tym związane. No i widzicie, 3 razy się trafiło. Taki, żeby był starożytny, to by był super. Ale nie jest. Dobra. Okej. Zsierujemy.
No i pod Ulianę praktycznie też miałem wszystko. Cały gear. I to ładny gear. Dobra. Weźmy jeszcze, co chcemy? No weźmy to z 20 razy jeszcze i będzie ok. Coś trzeba zrobić z tymi surowcami. Jak duże losowanie, to duże. Proszę bardzo. Oczywiście mam lepszą, tak? Mały main DPS się wylosował. Regeneracja siły duchowej nie za bardzo. Widzicie, jakoś lecą te bronie. Tylko nie te, co trzeba. O. Pytanie, czy ktoś będzie biegał z tym. Tak troszeczkę ucichło. Może pod speed farmę. To jest nowy itemek, który wejdzie teraz w nowej aktualizacji. Właściwy wicher mam w trzech wydaniach, bardzo ładny. Jeszcze jeden mściwy wicher. Trzy pod rząd. Elegancko. No. Zacięło się. Potrzebuję szelongi przede wszystkim. Resztę to mam. Mięsogra. No, da jakąś starożytną legendę. Są szelongi, ale nie te, co trzeba. Znowu są szelongi, ale nie te, co trzeba. Znowu Logan. Muszę pamiętać, żeby tylko Zoltuna wyłączać na losowanie. Przynajmniej nie truje dupy. No. Muszę podać. Białych chyba tylko zabraknie. Białych i niebieskich. Okay.
Więc ogólnie bardzo, bardzo przyjemnie mi się grało na tym sezonie, który tak naprawdę był kopią poprzedniego sezonu, ale wybór mnicha był naprawdę dobrym wyborem. Proszę bardzo, ale słabe statystyki. Ech. Ale mały main DPS. Ten itemek mam ładny, ładny mam. Dobra. Chyba ostatni. Okej. Dobra, słuchajcie. Jutro przypuszczam na kanale nagranie związane z tym, jaka będzie najlepsza postać na sezonie 9. Postaram się wejść na serwer PST, troszeczkę pogram sobie, troszeczkę przyjrzymy, jak wyglądają w tym momencie tabele, bo ogólnie zostały te tabele zresetowane. Co prawda za późno, bo wiele, wiele osób nie wie o tym i nawet nie wchodzi na PST. Na przykład w top 1000 w tym momencie jest tylko 30 osób w teamówkach czteroosobowych, więc tak naprawdę ludzie już teraz o tym nie wiedzą. Na samym początku wypróbowali. Był taki moment, gdzie naprawdę wszystko to pięknie wyglądało, zresztą nagranie jest o tym na kanale, ale potem znerfili itemki i wszystko się to zmieniło. I potem jak się zmieniło, to nie zresetowali ladderów, tak? Że ludzie jak wchodzili i patrzyli, o ten set na przykład podlony pod szamana, super, nadal pewnie działa. Kurde, ja sam składałem go przez 2-3 godziny z itemków, losowałem, przekuwałem, potem wszedłem i nawet 80 nie mogłem zrobić, bo okazało się, że już jest wszystko znerfione. Więc w momencie, wydaje mi się, kiedy wprowadzają jakiegoś takiego nerfa albo coś resetują, wchodzi jakiś tam patch już z nowym rozszerzeniem, powinni od razu resetować te laddery, tak? Żeby ludzie widzieli na bieżąco, jak to się kształtuje, żeby było można łatwiej tą metę ustalić. Teraz powiem Wam, że tak do końca teamowo to nie wiem. No jutro postaram się jakoś to przeanalizować, zobaczymy. No i co? To by było na tyle. Z góry dziękuję za wszystkie oceny. Pamiętajcie, oceniajcie, to jest bardzo ważne. Piszcie komentarze i do zobaczenia w nowych nagraniach przed samym końcem sezonu i przed rozpoczęciem nowego. Jeszcze oczywiście będzie nagranie związane z aktualizacją i tak dalej, i tak dalej. Zobaczymy. Z Blizzardem nigdy nic nie wiadomo na sam koniec potrafi zrobić jeszcze dość znaczące zmiany. To co? Piękne dzięki, pa, pa i cześć.